Hej, cześć, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w tym jakże pięknym dniu. Moi drodzy, nie wiem, czy ludzie to robią z czystej konieczności. Nie wiem, czy ludzie są tak bardzo nierozsądni. Chociaż pewnie yy, znajdą się i jedni, i drudzy. Ale, moi drodzy, nie mogę jednej rzeczy zrozumieć. Jak można świadomie, jak można świadomie żyć ponad, ponad standard, ponad pewien standard. E, o czym mówię? Mówię o tym, że ludzie, że są ludzie, którzy mogą z tej lub z innej przyczyny brać kredyt lub jakiekolwiek inne niedorzeczne pożyczki tylko po to, żeby żyć na pewnym poziomie. I to jest coś tak niepojętego, że dosłownie nie mam słów. Dosłownie, moi drodzy, nie mam słów. Nie wiem, moi drodzy, czy mam, czy mam siąść i płakać i mówić: Jezu Chryste, jacy oni są głupi. Czy mam po prostu współczuć. Bo o ile rozumiem, że nie ludzie są zmuszeni do tego, żeby przykładowo wziąć kredyt mieszkaniowy, bo chcą mieć własne mieszkanie, bo, e, bo wi- widzą po obliczeniach, że ich stać na to, by płacić ratę za to mieszkanie i tak dalej, i tak dalej. To jeszcze rozumiem, że wtedy ludzie tak robią. Ale dlaczego ludzie, dlaczego ludzie decydują się na brania kredytów lub jakichkolwiek chwilówek i pożyczek tylko po to, żeby żyć ponad standard? Bo umówmy się, bo z jednej strony się wydaje, że nie da się, że nie da się wy, wydawać, wydawać więcej pieniędzy, niż się zarabia. Tak, ale tak, moi drodzy, da się. Wiecie, jak się da? Właśnie biorąc te kredyty i te pożyczki. Jest to, moi drodzy, coś tak nierozsądnego, to jest coś tak idiotycznego, że tego nie rozumiem. Ludzie próbują na siłę żyć ponad pewien standard, wiedząc o tym, że ich na taki standard życia nie stać. I moi drodzy, kiedyś sobie obiecałem, że nie będę ciągle rozprawiał o pieniądzach, ale tego się nie da. Dlatego, że czasem, dlatego, że czasem e, pomysł na film, właśnie, jak przyjdzie mi jakiś pomysł na film, to mnie akurat dosłownie będzie to uderzać czasem, czasem, yy, czasem mój pomysł na film będzie właśnie uderzać w kwestię pieniędzy. Ja już tyle filmów zrobiłem na pieniądzach, myślałem, że dam radę spełnić swoją obietnicę i nie będę robić filmów, które będzie zahaczać na tematy finansowe, ale się nie da, ale się nie da, moi drodzy. Dlatego, że ludzie w, w postępują w tej kwestii w różny sposób i w, w różny sposób też e, postępują mniej rozsądnie.
Nie rozumiem, dlaczego ludzie próbują żyć ponad swój standard i z tego powodu decydują się na brania jakichkolwiek pożyczek. I to nieważne, czy mówimy o kredycie, chwilówce, czy o czymkolwiek. Jest to dla mnie, moi drodzy, coś niepojętego. Ja, moi drodzy, e, zresztą już kiedyś chyba o tym mówiłem, że mnie to trochę drażni słowo kredyt, ale tak naprawdę, moi drodzy, chcąc jakkolwiek, jakkolwiek przeżyć, to niestety człowiek musi mieć odpowiednią ilość pieniędzy. Tylko jak ma, jak ma być mnie, jak ma mnie być stać na podstawowy standard życia, skoro nawet tego podstawowego standardu życia teraz w większości ludzie nie mają. Bo ludzie, bo ludzi nie stać na to, by wynająć mieszkanie. W większości ludzi nie stać na to, by wynająć mieszkanie, więc nawet na ten podstawowy standard, który jest wymagany do tego, żeby przeżyć, ludzi nie stać. I niestety i to jest taki ciekawy paradoks. Z jednej strony narzek, narzek, narzekam na to, że ludzie biorą kredyty, ale z drugiej strony, jak tak przeanalizuję wiele, wiele wątków, wiele rzeczy, to wydaje się po prostu, że nie mają wyboru. Problem, problem, moi drodzy, jest, jest w tym, że ludzie, że ludzie się nie boją się kredytów. A szkoda. A szkoda, moi drodzy, bo perspektywa, w której się nie ma pieniędzy, nie jest wcale taka fajna, tak jak ludziom się wydaje. To nie... Wiecie, ja nie, ja nie rozumiem, dlaczego ludzie podchodzą do tego w ten sposób, że dzisiaj pieniądze się ma, a jutro może się ich nie mieć. Jak niby ludzie to sobie wyobrażają, że mogą jutro nie mieć pieniędzy? Jak nie będą mieli pieniędzy, to nie będą mieli z czego płacić rachunków. Jak nie będą mieli z czego płacić rachunków, to po, yy, na przykładowo wynajmują mieszkanie, to, to ich wyeksmitują. Co za tym idzie, człowiek wyląduje na ulicy. Co za tym idzie, zostanie bezdomny. Dlaczego, dlaczego tak, dlaczego taką podstawową, dlaczego takich podstawowych informacji ludziom się nie mówi? Jest to dla mnie coś niezrozumiałego. Jest to dla mnie coś niezrozumiałego. Zresztą tak samo tak jak z tym życie ponad standard. Ludzie próbują na siłę utrzymywać jakiś, nie wiem, standard życia. I to nie zależy od tego, czy ich na to stać, czy nie. Ludzie próbują żyć ponad, jak to się mówi, ponad stan. Czyli ponad to, na ile ich stać. Ludzie próbują to robić na siłę. I nie wiem w ogóle, w jakim celu. Życie ponad swój stan finansowy nie ma sensu, dlatego że i tak nie będzie, nie będzie, nie będzie ich na to stać. I nie wiem, ludzie, nie wiem, myślą, że jak wezmą kredyt, jakąkolwiek pożyczkę i tak dalej, to co, to będą w stanie jakoś utrzymać ten stan wyższy.
No już nie wiem, jak to nazwać. Moi drodzy, ja nie uważam, ja nie uważam tak zwane pożyczki i kredyty za coś normalnego. Z mojego punktu widzenia to nie jest nic normalnego, bo to tylko, bo to tylko obciąża na pół życia, budżet, obciąża człowieka tylko finansowo. Na pół życia zresztą. Ale, ale to już, ale to już jest moja i to już jest według mojej obserwacji, według mojej indywidualnej interpretacji, niezależnie od wszystkiego, ale tak naprawdę, moi drodzy, wszystko odgrywa się do tego, że ludzie, a słyszałem o takich ludziach, próbują żyć ponad stan i nie mogę tego zrozumieć. Człowieka nie stać na pewne rzeczy, a próbuje, a na, a na siłę próbuje je mieć. Po to, żeby pewien standard życia utrzymać. Nie stać się na ten wyższy standard życia, musisz trochę stopę życiową opuścić. Wręcz do ziemi, jeśli trzeba. No nie wiem, to jest jakieś trudne zrozumieć, że jeśli nie stać, nie stać się na pewne wygody, na pewne wygody, to ich nie możesz mieć? Nie wiem, no. Nie wiem, może ja wtedy co usłyszał takich ludziach, którzy żyją ponad, ponad swój stan, to może ponad właśnie, ponad ten swój stan materialny, finansowy, to może, nie wiem, ludzi, którzy, którzy próbują szpanować pieniędzmi, może, może to wtedy o tych ludziach słyszałem, bo też słyszałem o takich, ale naprawdę dla mnie jest to niezrozumiałe. To jest, to nie jest w ogóle rozsądne, żyć ponad stan materialny, finansowy, Jezu, co to w ogóle ma być? I wiecie, moi, i wiecie, moi drodzy, fajnie, jeżeli zarabiasz tyle pieniędzy, że cię stać na ten wyższy, wyższy stan materialny. Fajnie, fajnie, gratuluję. Tylko że kiedy cię nie stać na, na, na taką wysoką stopę życiową, żeby żyć według tej wysokiej stopy życiowej, to niestety stopę trzeba, życiową trzeba obniżyć prawie do ziemi. I tak niestety jest. Więc jeżeli nie stać was na to, by żyć na wysokiej stopie życiowej, mówię o stopie materialno-finansowej, to musisz ją obniżyć, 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 jak ci nie stać. Tak jest najrozsądniej. To było na tyle. Pa, pa.